Wygrane spotkanie z Cracovią po rzutach karnych. Jak ocenisz to spotkanie?
Bardzo pozytywnie. Mamy zwycięstwo, to się liczy i myślę, że to było wywalczone dzisiaj.
Zawiodła chyba dzisiaj trochę skuteczność. Strzałów było no multum tak naprawdę, ale gdzieś krążek nie mógł znaleźć drogi do siatki.
Myślę, że bardzo udany mecz z obu stron, co dotyczy bramkarzów. Linus bronił dobrze, tamten nie wiem, jak się nazywa ani, ale bronił też dobrze. Myślę, że bramkarze bardzo dobrze dzisiaj obronili, bo było dużo okazji, ale gdzieś tam w ostatnich chwilach zawsze to złapali. Tak się potoczyło, no.
Przewagi chyba też dzisiaj nie były najlepsze. W wczorajszym meczu wszystkie bramki zdobyliście w przewadze. 50% skuteczność, no dzisiaj ten element wyglądał nieco gorzej.
Nie zależy. Patrzymy na to, że się wygra, potrzebujemy następne 3 zwycięstwa i nie patrzymy na to, czy w przewadze, czy 5 na 5, czy w osłabieniu. Po prostu w playoffach się liczy tylko wygrana.
Ten mecz na pewno był fajny dla kibiców, dużo emocji, no i chyba też można się z tego cieszyć, no i więcej takich meczów poniekąd.
No, kibice dostali to, za co zapłacili i oby tak dalej.
Jaki plan na spotkania w Krakowie?
Wygrana, nie mamy żadny inny plan.